I jeszcze chciałem bardzo serdecznie poprosić pana Pawła Boksę, partnera Abris Capital, o wypowiedzenie kilku słów.
Dzień dobry Państwu. Jest mi niezwykle miło oddać w ręce inwestorów giełdowych drugą w tym roku spółkę Alumetal. Jest to drugi debiut giełdowy po Prime Car Management z portfela Abris Capital. Była to dla nas bardzo dobra inwestycja. 4,5 roku temu zainwestowaliśmy w dobrą spółkę, która dzisiaj jest jeszcze lepsza. Jestem przekonany, że również dla inwestorów giełdowych będzie to naprawdę świetna, świetna inwestycja, gdyż potencjał, jaki spółka ma, plany rozwojowe i zespół, który jest te plany w stanie zrealizować, na pewno zapewnią inwestorom zwrot. Chciałbym podziękować wszystkim tutaj zgromadzonym, zarządowi, Grzegorzowi za te 4,5 roku współpracy, pracownikom, którzy naprawdę robili wszystko, żeby zwiększyć wartość tej spółki i mam nadzieję, że będą to robić dalej dla inwestorów giełdowych. Dziękuję bardzo.